dwunastego maja, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Jadąc motocyklem zgubił dokumenty i portfel wypełniony sporą ilością gotówki. Część rzeczy udało się odzyskać, ale dopiero po policyjnym dochodzeniu. Okazało się bowiem, że portfel i dokumenty zostały znalezione i przywłaszczone przez dwóch mieszkańców Szczercowa.
Zarzut przywłaszczenia znalezionego portfela z dokumentami oraz gotówką usłyszeli mężczyźni w wieku dwudziestu siedmiu i pięćdziesięciu czterech lat. Sprawców namierzył pokrzywdzony, który na miejsce wezwał patrol policji. Podejrzani odpowiedzą za przestępstwo zagrożone karą grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do dwóch lat. Zdarzenie miało miejsce siódmego maja przed godziną dwudziestą w Szczercowie. Wówczas pokrzywdzony, jadąc swoim motocyklem, zgubił portfel, w którym znajdował się jego dowód osobisty, prawo jazdy, karta bankomatowa oraz waluta polska i zagraniczna. Wszystko łącznie osiem tysięcy złotych. Rzeczy te wypadły z niezapiętej torebki przewieszonej przez ramię. O sytuacji pokrzywdzony zorientował się dopiero, kiedy dotarł do domu. Wówczas niezwłocznie zawrócił. Po drodze spotkał mieszkańców Szczercowa, którzy poinformowali, że zauważyli, jak w czasie wyprzedzenia Toyoty wypadł mu portfel oraz banknoty. Kierujący tym pojazdem zatrzymał się, z auta wysiadło dwóch mężczyzn, którzy pozbierali pieniądze, wzięli portfel i odjechali. Świadkowie jednak nie zapamiętali numerów rejestracyjnych, więc w takiej sytuacji pokrzywdzony zgłosił się do szczercowskiej policji i poinformował mundurowych o zdarzeniu. Policjanci razem z pokrzywdzonym przejrzeli zapis monitoringu, który zarejestrował jedynie markę opisywanego pojazdu. W czasie, kiedy policjanci wykonywali czynności zmierzające do ustalenia szczegółów tego zdarzenia, pokrzywdzony rankiem dziewiątego maja, będąc w Szczercowie, zauważył auto, które widział na gminnym monitoringu. Jadąc za Toyotą, zatrzymał się przed jedną z posesji na terenie gminy Szczerców. Kiedy z auta wysiadło dwóch mężczyzn, pokrzywdzony podszedł do nich i poinformował ich o celu swojej wizyty. Mężczyźni początkowo chcieli się porozumieć, twierdzili, że jeszcze nie oddali znalezionych rzeczy, gdyż chcieli zrobić to w późniejszym terminie. Jednak w dalszej rozmowie wszystkiemu zaprzeczali. W takich okolicznościach pokrzywdzony na miejsce wezwał patrol policji. W sprawie policjanci zatrzymali właśnie dwóch mieszkańców gminy Szczerców w wieku dwudziestu siedmiu i pięćdziesięciu czterech lat. Przeszukania w ich miejscu zamieszkania nie doprowadziły do odnalezienia przywłaszczonych rzeczy. W rozmowie z policjantami zatrzymani w dalszym ciągu zaprzeczali, jednak później przyznali się Ostatecznie okazało się, że mężczyźni ci zadowolili się znalezionymi pieniędzmi, natomiast portfel i dokumenty spalili na grillu. Policjanci odzyskali część przywłaszczonych pieniędzy, a na podstawie zgromadzonego w sprawie materiału dowodowego dziesiątego maja obaj podejrzani usłyszeli zarzut przywłaszczenia znalezionych rzeczy i dokumentów. Przypominamy, że takie przestępstwo zagrożone jest karą do dwóch lat pozbawienia wolności.
Noc Muzeów zagości w Miejskim Centrum Kultury w Bełchatowie. Tu dla dzieci i dorosłych przygotowano wyjątkowe warsztaty. Noc Muzeów w Gigantach będzie wyjątkowa. Każdy miłośnik wątków kryminalnych będzie mógł na własnej skórze poczuć dreszczyk emocji. Jak zapowiadają organizatorzy, w tajemniczych okolicznościach z ekspozycji zniknie ważny eksponat. Zadaniem uczestników będzie ustalenie przebiegu zdarzeń. Dlatego nie zabraknie policyjnych narzędzi, psa tropiącego i radiowozu. W ramach wydarzenia przewidziano także atrakcje dla młodszych uczestników. Instruktorzy Edukido poprowadzą kreatywne warsztaty Lego, zaś edukatorzy z Bełchatowskiej Fundacji Nitka zaproszą dzieci na warsztaty z robotyki. Najmłodsi wyjdą z ekspozycji z barwnymi pamiątkami, pomalowanymi buziami oraz oryginalnymi zmywalnymi tatuażami. Noc Muzeów w M C K P G Gigantach Mocy odbędzie się w najbliższą sobotę czternastego maja w godzinach od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Trwa Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. Z tej okazji Bełchatowska Książnica zaprasza na wyjątkowe spotkania.
trzynastego maja spotkanie, właściwie dwa spotkania, jedno do południa dla dzieci, a drugie po południu o godzinie siedemnastej. Pierwsze spotkanie to dla dzieci z panem Krzysztofem Nowakowskim, autorem i wydawcą książek o wyprawach polarnych, a po południu dla dorosłych spotkanie z panem Michałem Rusinkiem, który był sekretarzem pani Wisławy Szymborskiej, a obecnie pracuje na Wydziale Polonistyki, Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Warto dodać, że Michał Rusinek to także autor tekstów piosenek, między innymi Anny Marii Jopek. Spotkanie autorskie w Bełchatowskiej Książnicy jest nieodpłatne.
Serdecznie zapraszam na te wydarzenia. Dodam tylko jeszcze, że spotkanie z panem Michałem Rusinkiem jest, udział w tym spotkaniu jest możliwy po otrzymaniu bezpłatnej wejściówki, bo jednak chcielibyśmy delikatny dystans zachować.
Przypominamy, spotkanie autorskie z Michałem Rusinkiem trzynastego maja o godzinie siedemnastej w siedzibie głównej Miejskiej Biblioteki. Jeżeli obywatel Ukrainy wyjeżdża na stałe lub na ponad miesiąc za granicę, traci prawo do legalnego pobytu w Polsce, a tym samym traci prawo do świadczeń. Brak informacji o wyjeździe i pobieranie nienależnych świadczeń będzie skutkowało koniecznością ich zwrotu wraz z odsetkami, informuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Świadczenia rodzinne z ZUS, jak na przykład pięćset plus czy rodzinny kapitał opiekuńczy, przysługują uchodźcom tylko w tym okresie, kiedy przebywają oni w Polsce razem z dziećmi.
W przypadku wyjazdu z Polski na okres powyżej miesiąca tracą oni prawo do legalnego pobytu w Polsce, a tym samym tracą prawo do świadczeń. Tak więc o swoim wyjeździe trzeba poinformować ZUS, a można to zrobić elektronicznie, logując się na swój profil na P U E ZUS i składając pismo ogólne na formularzu P O G. Oczywiście, jeżeli obywatel Ukrainy nie ma dostępu do internetu albo nie ma możliwości poinformowania o wyjeździe drogą elektroniczną, może zgłosić się do placówki ZUS i tu złożyć pisemne oświadczenie. Cudzoziemiec, który pobiera świadczenia dla rodziny i nie poinformuje zusu o swoim wyjeździe, będzie musiał oddać nienależnie pobrane środki i to wraz z odsetkami. ZUS dysponuje narzędziami, które pozwalają na sprawdzenie, czy dana osoba opuściła nasz kraj. Weryfikuje też legalny pobyt w Polsce obywateli Ukrainy zarówno na etapie przyznawania świadczenia, jak i w dowolnym momencie w trakcie okresu świadczeniowego. Pomocne są w tym różnego rodzaju rejestry państwowe, do których ZUS ma dostęp, i współpraca z zagranicznymi instytucjami ubezpieczeniowymi. ZUS może też w przypadku wątpliwości co do spełnienia warunku zamieszkiwania na terenie Polski wezwać świadczeniobiorcę do osobistego udzielenia wyjaśnień w placówce ZUS i w przypadku braku złożenia wyjaśnień we wskazanym czasie ZUS może wstrzymać wypłatę świadczenia. Ta sama zasada obowiązuje również Polaków. W ramach wsparcia realizowanego przez ZUS obywatele Ukrainy mogą skorzystać z programów dla rodzin takich jak Rodzinny Kapitał Opiekuńczy czy Rodzina pięćset plus. A pierwsze pieniądze w ramach pięćset plus trafią do obywateli Ukrainy w połowie maja.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim jedna osoba otrzymała pozytywny wynik testu na koronawirusa. Jak podaje rządowa strona, minionej doby wykonano dwadzieścia jeden testów, z których jeden wskazał wynik pozytywny. W województwie łódzkim są trzydzieści cztery kolejne zakażenia koronawirusem potwierdzone pozytywnymi wynikami testów. Jedna osoba zmarła, posiadała ona choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi zero, natomiast liczba wykonanych testów czterysta dziewięćdziesiąt osiem, w tym trzydzieści sześć z wynikiem pozytywnym. W całej Polsce natomiast mamy pięćset potwierdzonych przypadków zakażenia. Nowych zakażeń odnotowano czterysta pięćdziesiąt pięć, natomiast ponownych zakażeń czterdzieści pięć. Liczba przypadków śmiertelnych jedenaście. Wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście zmarły trzy osoby, natomiast osiem osób posiadało choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.